Paweł, z tej strony As, wita was i lecimy z nową serią na kanale. Tak, wiem, poprzednia się nie skończyła, ale uwaga, mam jakieś problemy z jej Game Passem, nie wiem, co z tym jest. Naprawię to, tam serię na pewno skończę, bardzo chcę w to zagrać. Ale wczoraj nie było filmu, dzisiaj będą dwa. Mam nadzieję, że na tej kamerze nie widać, że się nie ogoliłem, ale jak nie widać, to już wiecie. <laughs> Nieważne. Będą dzisiaj dwa odcinki z Controla i Vampyra. Serię prawdopodobnie będę kontynuował tylko jedną, chyba że obydwie gry mi się spodobają. Gramy na normalnym chyba. Fabularny i tryb trudny. Nie, gramy na normalnym. Poziom trudności, bla bla. W skrócie,
12 dreams for the Red Queen under crown of stone. 8 voracious beasts born from 8 restless nights. 4 nails piercing the flesh of the sinner. One prayer for the summoned called by this song. 'Tis perhaps the countdown to oblivion for the once proud city of London. 'Tis perchance her inhabitants' last dance alone to face death and pestilence. Confronted by the eerie and unknown, mortals became desperate for answers. A flock's flight makes for an omen, the falling of a star a dire presage. Turning to priests for interpretation when there was no reason to be found. When religion failed, men turned to science. I saw them build such vain cities, crafting machines made for endless war. New questions flourished as old answers withered. What is darkness but lurking sun? What is wall but enslaved stone? What is glass but tortured sand? What is song but a call to arms? What is hate but jilted love? What is life but death pending?
no początek gruby.
Death.
No.
Since the apple was plucked from the sacred tree, mortality was believed to be God's punishment, a righteous snare to keep mankind from ascending to the stars. They were all so wrong. Death is not a wicked thing, nor some holy retribution. A true punishment would be to never know its sweet kiss. Awaken from the harshness and be born once more.
Yeah.
Zastanawiam się... O. Jest nasz bohater. Chyba tak mi się wydaje przynajmniej. Zastanawiam mnie, czy my będziemy takim liniowym wampirem, paściarzem, frajerem, czy... Ale wyglądamy na takiego liniowego wampira paściarza. Czy kimś lepszym. No wiecie, wyżej postawionym wampirem starszym. Ale chyba nie, chyba się dopiero obudziliśmy. Bo trochę ciekawa perspektywa. Wszędzie kości. Zastanawiam się, jak to jest, że wszędzie są same kości, a my mamy całe ciało. Czy co, jakimś napalmem to zaorali, a my ten... Żeśmy się zregenerowali, czy co? W ogóle ta gra ma taki dziwny blur, tak się, jakbyśmy byli teraz w połowie głusi, że tak powiem. Tą muzykę słychać wyraźnie, wszystko dookoła nie. O, bandaż na biurku. <clears throat> Aha. Ło, ale tu jest. Nie, czekajcie. Sorry, na szybko. Grafika, dźwięk, rozgrywka. I gdzie tu jest czułość? O, jest czułość. Daję sobie od razu, no nie wiem, 2. Lepiej. Ale nie wiem, czy nie będę w to grał padem, ale to po tym odcinku się zobaczy. Wygląda ta gra na potencjał. Ty, ale krew jest czerwona. To chyba nie przypadek. Podgłoszę to. Sfazowany strasznie. Ale wszystko jest czarno-białe, oprócz krwi. Chyba po prostu dlatego, że się przebudziliśmy. O, tu jest chyba nasza pierwsza ofiara. Takie mam wrażenie.
So thirsty.
Uuu. No przepraszam. Panienko. No cóż. A, pogadamy z nią po prostu? Chyba nie. A, widzimy tylko serce i krew. O nie, ona nas zna. Niedobrze. O, niedobrze. Bardzo niedobrze. Ajajaj, naprawdę. Naprawdę. Coś czuję, że ona tego nie przeżyje. Uuu.
My sweet brother. What have you done?
Mary! Oh, no! Mary!
No tak.
Hold on! Please, hold on! Oh, God. Oh, no. What? Mary.
Mary. No. No. No.
No czego żeś się spodziewał? Ale najlepsze jest to, że zanim się nie napiliśmy krwi, nie widzieliśmy żadnych kolorów ani niczego innego. Tylko krew. Czyli siostra.
What have I done? This horror. It's a nightmare. No! Please, a moment, let me explain!
No, raczej nie da nam wytłumaczyć. Dobra, czas się zwijać. Jednak chyba będę grał topadem, chyba że się okaże, że jest takie strzelanie czy coś takiego, ale nie wydaje mi się.
These patrols are after me.
W końcu jesteśmy wampirem.
No, no, don't shoot!
Czym tu się biega? Chyba B.
This is a nightmare. I need to get out of here.
Pytanie, gdzie my idziemy? Nie wiem, tu gdzieś w lewo, prawo, góra, dół.
This can't be happening.
Tu na lewo jest... Aha, za...
No, please, stop! I mean you no harm.
No, w ogóle w Anglii chyba jesteśmy, tak przynajmniej po akcencie bym wnioskował.
What's going on? Oh, Mary. What have I done? What's all this about?
A.
Shit, where'd it go?
X.
Now, I can defend myself.
Aha, czyli będziemy się...
Who are you? Stay back!
A.
Sorry, but you left me no choice.
Aha, no nie wiem, czy dałby mi przebiec obok, ale... Aha, ale ja broń straciłem. Zajebiście. Dobra, czyli broń się tu niszczy. To gorzej.
Who are you? Stupid beast!
Aha. A mógłbym się w ogóle... Unik, aha. Unik się robi pod B. Pod X-em są ataki. Dobra. Który to jest X ten? Ta, w sensie... <laughs> Na łopatkach na dole.
Sorry.
Aha, sorry. Tak po prostu. A mogę go wyssać? Chyba nie. No, akurat szkoda mi siostry, tych jakichś paściarzy po bokach w sumie wcale nie. Ciekawe, czy mogłem po prostu przebiec obok.
No, please, stop!
Dobra. On by mi nie dał żyć.
Who are you?
Dobra, mogę stąd uciec po prostu? Tak z ciekawości. Nawet nie wiem, gdzie ja biegnę, ale dobra. Aha, w kółko jak debil. No dobra, dobra, no nie chce mi odpuścić kolega, przykro mi, ale też musisz zginąć.
What do you want?
Mogę z nich coś podnieść? Nie, nie mogę. Aha, nie pozwoliłoby mi wyjść, jakbym ich nie zabił. Zarąbiście naprawdę.
I mean you no harm. I need help.
Die, you fucking leech!
Please, listen to me. I can't make any sense of this.
Shut up, beast!
Who are you? What is this all about? Ah! Ah! What in God's...
Son'll do the rest of the job.
Ah! Ah! Just leave me! Ah! Ah! Ah!
Aha, czyli słońce mnie pali, czyli jestem totalnym poślarzem wampira. Ciekawe, czy te wyższe wampiry się lepiej trzymają przy świetle.
The sun. It feels like it's burning me to the bone.
No.
I need to find somewhere to hide. Let me go!
Aha. Dobra, potnę ich frajerów, bo będą mnie ciąć.
I need to find shelter.
O dobra, to miejsce wygląda git, ale w ogóle w jakim jesteśmy uniwersum? On chyba nie ogarnia, co się z nim dzieje, a tu wygląda mi, jakby wampiry były wszędzie.
Is anybody there?
Czy nie wiem, zastanawiam się, co się w ogóle stało.
Place seems abandoned. I should be safe enough here.
Moje skrzypiące krzesełko. Ej, dobra, na razie wampir się zapowiada ciekawy. On gameplayowo z tego, czego kojarzę, jest taki se, ale jak będzie fabuła git, to nie będzie mi to przeszkadzało. Au.
Brother, what have you done?
Mary! Mary! Mary, I'm sorry. Whoever did this to us, I will find them.
Ja, ale gadanie pod nosem, że ją przepraszam, raczej nie pomoże. Dobra, co tu, jakiś materac do spania, coś. A, on będzie spał w dzień, haha, totalnie jak ja. O, aha, czyli jest tu jakiś looting, widzę. Nie wiem, tam znalazłem coś.
I had better remain here until nightfall.
Ja. Dobra, tu jakiś obrazek. Nawet nie wiem, z którego roku jest ta gra. Nie oszukujmy się, ogrywam obecnie na kanale to, co mam na Epiku i w co nie grałem. 8 lutego będzie nowa gra. The Inquisitor wychodzi. O, Ta wykrzywiona w strachu. Tu ktoś inny chyba się posiłkował. No ale w ogóle nasz bohater się zachował, jakby nie wiedział,
Wait. This one's dressed up fancy. Let's run through his pockets.
Picking the dead's pockets, are you serious?
I've still a rent to pay. He's got no more responsibilities. What's this? Gold watch?
Beautiful it is. We fancy it and share the takings. <laughs> I suppose we are undertakers. Now, give 'em an Eve.
Aha.
That's impossible.
W ogóle... Nie wiem, dziwi mnie strasznie to, że nasz bohater nie ogarnia totalnie, co się dzieje dookoła. To dawałoby przez to wydaje mi się, że to nie jest w ogóle, co ja tam znajduję. Butelka alkoholu. Ja, będzie tu crafting. Nie ma w ogóle tutaj... Jakby to ująć? No, że on jest skądś inąd, nie wiem, że tylko na przykład w Anglii jest ta, chociaż on jest z Anglii, to może my jesteśmy gdzie indziej. Jest ta zaraza. Dobra, zobaczmy na górze, tylko tam jeszcze nie byliśmy. Bo on się w ogóle nie orientuje, że jest wampirem, cokolwiek mu się stało. Czyli albo to jest rzadkie i tylko ludzie stąd wiedzą, nie wiem. Dobra, dowiemy się z fabułą. Takie spekulacje nic mi nie dadzą. Odbijam się w tym lustrze w ogóle?
12 dreams for the Red Queen that sleeps under crown of stone, that she might linger longer, her eyes as white as bone.
Who goes there?
A prayer for the summoned by warring song. A child born from darkness must take scent of his
Who's there? Are you referring to me?
A, jeszcze słyszę, ktoś nas ugryzł.
No! No! I still have so much to accomplish. I still have so much left that needs doing.
Zarąbiście. A, to będziemy robić. Bo żyjemy, ależ piękny żelandol. O, kolejny trup, ale fajnie w tym domku. O, czy pistolet tam leży? Czy mi się wydawało? Nie, strzykawka to nieważne. A, jest pistolet.
Rewolwer.
Johnny, this one's lost. We need to leave. And now!
No! There's time. I can save him.
That's the enemy coming!
Aha, czyli byliśmy lekarzem.
The orders are to evacuate the hospital!
Done. He'll live.
And now what?
We fight. Killing is a hell of a lot easier than healing.
Aha, dobra, byliśmy bojowym lekarzem.
No, it never got easy.
A, spokojnie, niedługo już dla nas dużo łatwiej będzie zabijać niż leczyć. Dobra, tu chyba nic, mamy rewolwer. On chyba ma poziom? Albo nie wiem, jakieś paski były pod nim. Ło, panie, jak ktoś chce, to niech sobie to przeczyta, nawet jak ta notatka jest ważna, to mi się nie chce, za długo jest. No, mamy łóżko, ale tu będziemy szli spać, także chcę przeszukać, czy jest tu jeszcze coś? Nie, nic. Ja zastanawiam się, czemu ktoś, kto nie byłby wampirem, miałby tak zabijać okna. Przecież to w sumie... Nie wiem. Nie...
This makes no sense. None of it. No sense at all. It's a nightmare. That's it.
No i obudzimy się w nocy i się okaże, że koszmar będzie kontynuowany. Ja też muszę przejść.
So be it.
To chyba nie...
Rational thinking only.
A. Y. Ale dźwięk całkiem ciekawy. Yeah. Ciekawe, jak to jest strzelić cegłówkę w serce i wstać. Jestem cały teraz ujebany w tej krwi, tylko się pobrudziłem. Nie pomogło to za bardzo, oj nie.
This is absolute madness. I've lost touch with the real.
Madness it is, as mad as the moon, who tames blinding sunlight into a glowing reflection.
Aha. Ewolucja. Łóżka w kryjówce pozwala ci odpocząć i ewoluować. Użyj punktów doświadczenia, aby podnieść poziom i ulepszyć swoje umiejętności. Wampira. Aha, aby kontynuować. Zajebiście. Mamy auto. W ogóle YouTube chyba nie lubi tego słowa, więc załóżmy, że automagię. Nie wiem dlaczego, ale tak jest. Czyli mamy tak. Obrona, krzepliwość, aha. 2 sekundy kontroli, ale ja w ogóle mam jakiś punkt? Chyba nie, więc mogę się w trąbkę pocałować. Obrona, agresja, 220, obrażenia 190, 250 cień, magia. Aha, no trochę tego jest, ale to sobie będę przeglądał później. Myślę, a to mogę kupić? Nie, dupa. Koszt 10, wznowienie 5. Aha. Koszt, o panie. Nic nie mogę kupić. No dobra. A, tak się wchodzi w te drzewka i tu jest jakiś więcej jeszcze magii. Dobra, bo ja się z tego... Czy to muszę... A nie, to tu muszę kupić. Dobra, to co? Pierwszy? Ale nie stać mnie na to. Zaraz. Leczenie 200, koszt 10, a gdzie mam 0,600? Odblokowano, aha. I co, i teraz jest git? Zaraz. Możesz dodać PD, by odblokować umiejętność. Agresywną ewolucję, bla bla bla, wykończ. No dobra, fajnie, jak się z tego wychodzi? 100... Aha, 1150. Ty, to worth it. A weźmy sobie z agresji coś, nie wiem, pazury na przykład. Wezmę sobie te początkowe, załóżmy. Aha. No i już nic w sumie nie kupię. Ja? Ja, bo mam 100. No i fajnie. I co teraz? Potwierdź jest na dole. Dobra, dziękuję. Ja. Krwi to się z nas... Ciekawe, na jakiej zasadzie w nas się tworzy krew. Od nowa. Nie wiem, czas wyjść na zewnątrz. Mamy czas w tym odcinku jeszcze się przejść?
That voice in my head.
Mamy.
If I'm not mad.
Dotrzyj na północny brzeg. Aha. A jest jakaś mapa? A, jest. Ja jestem tu. Pragnienie. Co? Wilcze pragnienie. Ustal tożsamość wampira, który cię stworzył i staw mu czoła. Aha. No dobra.
Then it must belong to the one who made me what I am. I must find him to understand what I have become.
No to...
These people want me dead. I need to leave now.
Yeah. Co ty nie powiesz? Nie? Ciekawe, czy się dobiją. Aha, nie, po prostu Parkejra.
Here's the leech. Here!
Zajebiście. O! Magią władam! Szybko poszło.
My head's spinning.
A może by się napić. Ja. Dodatkowa broń, Y, zaraz. Możesz używać broni dodatkowej wciskając Y, bla bla. No dobra, dzięki. Czas stąd wyjść po prostu.
I'm still in Southwark. I must reach the West End. Go back home.
O kurwa. Aha. Łopanie. Y ogłuszanie, aha. Ogłuszanie na Y wybierz A, aby ugryźć ogłuszonego przeciwnika, aha. A po prostu i tak będę sobie ich wysysał. Co, i mogę sobie ich tak wypijać w nieskończoność? Będę <laughs> sprzedawał mu mukę na japę i potem z niego pił. Co prawda, tak przesrane będzie miał tylko kolega, który pozostanie jeden. No i dziękuję.
There's a strength. A strength I never knew I had.
Umiejętności aktywne, wybierz RB. Dobra, to się zobaczy. Dobra, mam iść chyba tędy na dół. Przynajmniej tak mi się wydaje.
This shouldn't be possible.
Dobra.
Every sinew, every fiber of my being is
Tego. O kurde.
Fire.
No dobra. Finisher. Dobra, sprzedam mu bułę. Mogę mu sprzedać bułę? Mogę. Ty, ale on ma jakieś... Ten jest jakiś mocniejszy, ma pochodnie i noże i mnie po pół życia mi zabrał. Jebany.
I feel like a child learning the limits of my body.
Zaczyna nam się podejrzanie mocno podobać. Ogólnie rzecz biorąc, gorzej, że... Ty, bo... Dobra, napić się trochę, to mi przywróci mi życie. Ta. Aha, czyli niektórzy będą mieli równowagę po prostu. No dobra. Dobra, nie mogę tak... Bez limitu. No. Kurwa, ale fokusowania na przeciwnikach też tu za bardzo nie ma. Dobra, teraz go chyba dopiję do końca i już dostał bułę pazurami.
My strength. My reflexes. I'm not human anymore.
A, i czas... Ja, no co ty nie powiesz? A to, że się zorientował w czas, przestrzeliłeś se klatkę na wylot. To ci nie powiedziało, że nie jesteś człowiekiem, że wstałeś jak gdyby nigdy nic, co? A tu sobie mogę wejść po prostu, oj co, jest tu coś? Nie wiem, mogę beczki porozwalać. Da mi to coś? Chyba nie. To po co ja tu w ogóle wskoczyłem? Aha. Bądź dla swagu, tak żeby pokazać, że mogę. No dobra, to fajnie. Tylko pytanie, gdzie dalej? Dobra, tu jest jakiś chodniczek, schody do góry. Ten odcinek niby zaraz wypadałoby kończyć. Nie no, nie za... No dobra, przyjdę się jeszcze kawałek, nawalimy jeszcze paru paściarzy na koniec. Aha. Mam jakiś most. Tu coś jest. To nie jakieś długie, ale i tak. Kwarantanna, aha, no w skrócie wampiry grasują w okolicy. Straszne, naprawdę, trzeba się schować w domu. Ja tam bym nie wychodził w nocy na zewnątrz. Ale w sumie to jest rzeczywiście głupie, że patrolują po nocach ulicę zamiast sobie zrobić jakieś miejsce bezpieczne i w dzień ich szukać. Czy jest tu ktoś? A nie wiem, ale jest tu na pewno dużo tych do przeczytania. Aha. Jakieś te plakaty nawołujące do armii. Aha, wstąp do armii, wstąp do armii, to pewnie to samo. Nie wiem.
My poor sister. If only I had controlled my need for blood. Mary, someone will pay for what happened to you. For what happened to us.
No naprawdę rozwala mnie fakt, że akurat pierwszą osobą, którą spotkaliśmy, musiała być nasza siostra. Nie mógł to być ktoś inny. No dobra, jest tu coś ciekawego w okolicy? Nie wiem. Spróbujmy to otworzyć.
I cannot enter.
Ja właśnie domyśliłem się, że tego nie otworzę. Nie!
I can't believe I'm doing this.
Nie. Nie będę łapał więcej szczurów. Mech. Może tędy?
It's locked, all right.
Dobra. Aha, czyli mogę wypijać szczury, jakbym był naprawdę w dupie. Wolałbym jednak mimo wszystko nie. Ale coś czuję, że w pewnym momencie sytuacja mnie do tego zmusi. Aha, taki hop.
The dizziness from the jump. I can now control it.
Ja, może ktoś do wypicia jeszcze, bo to mi wygląda jak miejsce, w którym ktoś wyjdzie i będzie strzelał, przysięgam. Zwłaszcza, że są tu takie ala covery. Hop. Nie, nie, nara. Nie będę was pił. Macie dzisiaj szczęście. Tam też nie będę się wracał, bo chyba nie ma po co.
What will London have to say to me?
A, czyli jesteśmy w Londynie. Good to know.
I've so many questions unanswered.
Chyba, że... Albo jesteśmy gdzie indziej i chcemy wrócić do Londynu, no. Chociaż... Aha. Jest tu kto? Nikogo nie ma. A, będzie, zaraz przyjdzie.
Another corpse. Have the very streets of London become a mausoleum?
Sprawa, jak ktoś zacznie do mnie strzelać. A, czyli to jest Londyn, dobra. No i w sumie fakt, że woda jest obok też by. Ta, jeszcze się okaże, że znamy.
The man has been drained of all blood, but I can still smell the scent of it.
Aha, czyli będziemy śledzić jakiegoś wampira.
I follow the scent's trail. Perhaps it will lead me to my assailant.
Dobra, ale śledzić go będziemy w następnym odcinku. Także dzięki ogólnie i piszcie, czy chcecie wampira. Nie wiem, no myślę, że wampir i pojawi się najpierw, a z pół godziny później godzinę będzie Control. Także obejrzyjcie jeden odcinek, drugi, piszcie, która seria lepsza. Nie mam pojęcia, może nawet będą dwie. Dzięki, Awe, nie, nie lewą, prawą, Awe, do następnego dnia miłego.